Tutaj dotknęliśmy tematu, który jest bardzo mało rozumialny przez nasze głowy. I chciałam dzisiaj pocieszyć wszystkich tych, którzy mają takie poczucie, że idzie za wolno, że zmiana jest taka mozolna, że trzeba w nią wkładać dużo pracy, albo nie wiadomo jaką pracę już wkładać, bo żadna nie działa. Chciałam naprawdę podzielić się dobrymi wiadomościami. Do mnie od paru ładnych dni spływają same dobre wiadomości. <laughs> I powiedzieć taką rzecz. Jeżeli my będziemy pogłębiać swoją świadomość symultaniczności wszystkiego, czyli świadomości tego, że cała nasza przyszłość zawiera się też w chwili obecnej, że cała nasza przeszłość, która się aktywuje, zawiera się w chwili obecnej. Kiedy będziemy pielęgnować tę świadomość, te ściany, które do tej pory uważaliśmy za ściany pomiędzy teraźniejszością, przyszłością, tym życiem, innym życiem, tą inkarnacją, inną inkarnacją, te ściany, one zaczną się powoli rozpuszczać. Co to znaczy? To znaczy, że w tej jedynej, unikatowej, niepowtarzalnej chwili obecnej będziemy naprawdę zaopiekowani na maksa, ponieważ w tej jedynej, niepowtarzalnej chwili obecnej będziemy mieli łatwość sięgania po wszelkie info, które jest nam w tej niepowtarzalnej chwili obecnej potrzebne. I naprawdę nie trzeba robić wtedy wielkich, nie wiadomo jakich zabiegów. Tam wystarczy wiedzieć, gdzie chcemy iść. I nie mówię tutaj o konkretnej lokalizacji, mówię tutaj o stanie emocjonalnym przede wszystkim. Więc naprawdę warto jest pielęgnować to, tą świadomość. I jeszcze jedna rzecz, o której chcę powiedzieć. Jeżeli będziemy tę świadomość pielęgnować, tę świadomość symultaniczności wszystkiego, świadomość tak naprawdę potęgi chwili obecnej, to tam zadzieje się rzecz bardzo ciekawa. Tam zaczniemy po, po, może powoli na początku, może małymi kroczkami na początku, ale zaczniemy to wreszcie robić. Zaczniemy świadomie przeskakiwać z chwili do chwili, robiąc coraz większe wibracyjne kroki. Czyli w pewnym momencie zauważymy, że załamanie się sekwencji zdarzeń, tych konsekwencji będzie na tyle duże, że zmiany w manifestacjach dnia codziennego będą bardzo łatwo rozpoznawalne i widzialne. Bo na tę chwilę iluzja czasu, iluzja tej kontynuacji Daje nam takie poczucie, że wszystko płynie i że ciężko jest nam dokonać drastycznej zmiany z jednej sytuacji w inną sytuację. Natomiast jeżeli zaczniemy to praktykować i zaczniemy, tak jak mówię, pielęgnować tę świadomość symultaniczności wszystkiego, co jest, z tej chwili, potężnej chwili obecnej, to tam zacznie nam się to udawać, ale w jaki sposób? Tam będzie nam dużo łatwiej na przykład połączyć się z jakąś przestrzenią energetyczną, która wibruje wyżej, w której lepiej się czujemy, utrzymać kontakt z tą wibracją, żeby łatwiej wskoczyć w następną sekwencję zdarzeń, przeskoczyć pewne klatki po drodze i wskoczyć do następnej manifestacji, która, obserwując z boku, będzie drastycznie inna niż chwila tuż przed. Tam zaczynają dziać się cuda, ponieważ w zasadzie wtedy czas, jako ta iluzja płynięcia wszystkiego w tych logicznych sekwencjach, czas przestanie mieć władzę nad naszymi kreacjami. Czy, no właśnie, czy, czy, czy ktoś potrzebuje wyjaśnienia? <laughs> Czy, czy, czy rozumiecie to, czy, czy mam to powiedzieć prościej?
Prościej.
Prościej, dobrze.
Tak, poprosimy.
Dobrze. Powiem, dobrze, powiem bardzo prosto. Spowalniamy teraz czas, tak jakby nasza chwila teraz była filmem. I załóżmy, że następna sekunda waszego życia będzie trwała powiedzmy pięć sekund, tak jak policzę do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest sekunda. Teraz spowolniliśmy postrzeganie. W ciągu sekundy mieści się pięć sekund. Umówmy się tak. To jest, umówmy się tylko, dobra? I teraz tak. Każda z tych pięciu sekund to jest jakaś stop klatka. Gdybyście w ciągu tego odliczania od jeden do pięciu poruszali ręką od lewej strony, czy wykonywali jakikolwiek inny gest, to każda sekunda będzie miała swoją klatkę, czyli ręka będzie w tym miejscu na jeden, w tym miejscu na dwa, w tym miejscu na trzy, w tym miejscu na cztery, w tym miejscu na pięć. I globalnie będzie to wyglądało jako płynny ruch od jeden do pięciu. Jak policzycie, ręka się przesunie z jednego miejsca w drugie miejsce. Ta ręka jest tutaj metaforą różnych zdarzeń, różnych, ja to mówię, sekwencji zdarzeń. I teraz, na razie, ponieważ wciąż u- używamy do życia pewnych kolektywnych ustawień, pewnych zasad, na które się zgodziliśmy i uznaliśmy, że tak to tutaj wygląda, że wszystko płynie, więc wciąż odliczamy do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana musi trwać tyle.
Natomiast jeżeli dociera do nas coraz bardziej i zaczynamy pielęgnować świadomość, że wszystkie te pięć klatek tak naprawdę one funkcjonują symultanicznie, tylko żeby ich doświadczyć, to my musimy odliczyć do pięciu, żeby poczuć tak zwany upływ czasu, żeby doświadczyć tych klatek, ale jeśli, tak jak mówię, będziemy pielęgnować świadomość, że tak naprawdę w jedności istnieje tylko chwila, że każda z tych pięciu klatek to jest ta sama chwila, tylko widziana z innej perspektywy, jeżeli spojrzymy na to w ten sposób i będziemy pielęgnować tę świadomość, to w zupełnie innej przestrzeni, w tej szerszej przestrzeni nas, z przestrzeni naszej istoty, będziemy wiedzieć, że mamy dostęp z każdej klatki do każdej klatki. I zaczniemy eksperymentować, żeby zamiast liczyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, policzyć raz, trzy, pięć, a dojść do miejsca, gdzie policzymy jeden, pięć. Ruch będzie ten sam, natomiast patrząc z boku, gdy ktoś będzie obserwował naszą zmianę, to pomyśli sobie, wow, ale ta dziewczyna dokonała skoku. I tak naprawdę przejdziemy przez pięć klatek, ale nie będziemy się skupiać na tych, które są po drodze, ponieważ będziemy w stanie dzięki pielęgnowanej świadomości, że wszystko istnieje symultanicznie, wybierać miejsca wibracyjne, lokalizacje, w których czujemy się lepiej. Jeśli uznamy, że na piątce czuję się świetnie, to po jaką cholerę mam przechodzić przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, skoro mogę skoczyć od jeden do pięć, bo pięć mi się podoba. I żeby to zrobić, co muszę zrobić? Muszę skupić się na energii pięć, żeby z jeden wskoczyć do pięć, a nie przechodzić przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co potrzebuję, żeby, żeby tam wskoczyć? Potrzebuję tylko świadomości, że wszystkie te klatki są symultaniczne i że mogę tam po prostu wejść.
I świadomości tego, jak wibruje ta piątka.
Tak, dokładnie tak. Tak. Czyli wchodzimy do świata, nowy paradygmat naszego świata polega na tym, że dociera do nas fakt, o którym zapomnieliśmy przez miliony eonów, że mamy prawo do wyboru preferencji własnych. Że to jest nasze święte prawo i że w tym momencie zmieniają się zasady gry i zaczynamy wchodzić w kreację innej maści. Zaczynamy wskazywać lokalizacje wibracyjne i natychmiast się do nich przenosić. Czy to jest prostsze rozwiązanie? Wyjaśnienie?
Troszkę.
Troszkę. No ja wiem, że to brzmi kosmicznie, natomiast ja tutaj rozbieram na czynniki pierwsze funkcjonowanie w, w materii. Po prostu.
Bo tego czegoś nie ma, kiedy mówimy o funkcjonowaniu w energii tylko. Ja tutaj mówię o manifestacji, o przełożeniu energii na rzeczywistość, o przetłumaczeniu energii na rzeczywistość. W tym momencie zaczynamy przywracać sobie prawo do wybierania rzeczy na podstawie naszych preferencji, a nie zasad kolektywu, na które się zgodziliśmy. To jest dzisiaj możliwe. To jest dzisiaj dostępne. Tylko wielu z nas nie chce tego nawet wiedzieć, bo wydaje się to być tak absurdalne na tle naszych przeszłych doświadczeń.